dwudziestego szóstego października. A gdy rozpuścił lud, wstąpił na górę, aby samemu się modlić. A gdy nastał wieczór, był tam sam. Czytamy o tym w Ewangelii Mateusza, czternasty rozdział, dwudziesty trzeci wiersz. Człowiek Chrystus Jezus czuł potrzebę pełnej samotności. Był tam sam. Wiemy, że przebywanie z ludźmi rozprasza myśli i wyczerpuje siły. Jezus również tego doznawał i dlatego potrzebował czasem spędzić czas w samotności, by mieć społeczność ze swoim Ojcem, odnowić siły, odświeżyć świadomość wielkiego powołania i całkowitej zależności od Ojca. Tym bardziej my powinniśmy uświadamiać sobie tę wielką potrzebę pozostawania sam na sam z prawdami duchowymi, sam na sam z Bogiem Ojcem. Żaden szczerze wierzący człowiek nie może obejść się bez tych specjalnych chwil poświęconych samotności i społeczności z Panem. Nawet On nie mógł wykonać swego dzieła w całej pełni bez tych spokojnych chwil samotności i społeczności z Ojcem. Daj Boże, aby każdy Jego sługa rozumiał i posiadał tę potrzebę i żeby Kościół Pański umiał wychowywać swoje dzieci w uświadamianiu tego świętego przywileju danego każdemu wierzącemu, jakim jest przebywanie sam na sam z Bogiem. Wspaniała jest myśl, że mogę być sam na sam z Bogiem i wiedzieć, że On ma mnie na osobności dla siebie. Lamartine w jednej ze swych książek opowiada o swojej matce, która miała zwyczaj każdego dnia przez godzinę samotnie spacerować po ogrodzie i wtedy nikomu nie przyszłoby do głowy, by naruszyć jej spokój. Ogród w tym czasie stawał się dla niej miejscem świętym, należącym do jej Pana. Biedni są ci, którzy nie mają takiej samotności. Wejdź do swej komory, zamknij drzwi, mówi do ciebie Pan. Powiem tylko w ciszy i samotności wychwytujemy tajemnicze dźwięki pochodzące z duszy wszystkiego, co istnieje. Przyjacielu, staraj się ćwiczyć w przebywaniu sam na sam z Chrystusem Panem. W Biblii jest napisane, że kiedy uczniowie zostali z Nim sami, On im wszystko wyjaśnił. Jeśli chcesz zrozumieć samego siebie i wiele innych spraw, które cię nurtują, oddal od siebie tłum, niech odejdą, pozostawając cię pozostawiając cię samego z Jezusem. Czy wyobrażałeś sobie, czy już kiedyś malowałeś w swojej wyobraźni taki obraz, na którym jesteś jedynym człowiekiem pozostałym na ziemi, jedyną istotą w całym gwieździstym wszechświecie? W takiej sytuacji twoją jedyną myślą byłoby tylko Bóg i ja, Bóg i ja. Jednak i teraz On jest nie mniej bliski, tak bliski, iż zdaje się, jak gdyby w całej przestrzeni wszechświata nie było słychać bicia ani jednego innego serca, prócz serca Jego i Twego. Wcielaj w życie to odosobienie. Ćwicz się w oddaleniu się od tłumu. Pilnuj tego, aby rzeczywiście w twojej duszy powstawała ta niepojęta cisza. Nikomu nie pozwalaj stanąć między tobą i walczącym z tobą aniołem. Poczujesz się osądzony, ale również poczujesz i przebaczenie, gdy spotkasz się sam na sam z Jezusem. A gdy rozpuścił lud, wstąpił na górę, aby samemu się modlić. A gdy nastał wieczór, był tam sam.